Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Domowy Warsztat DIY. W ubiegłym roku robiłem taki krótki test pompy Gardena 4700 przez 2 Automatic. Jest to pompa do deszczówki z automatycznym wyłączaniem w przypadku braku wody. To żeśmy sobie w zeszłym roku testowali, ale miałem jeszcze na moim kanale kilka zapytań odnośnie tego, na jaką odległość można rozciągnąć sobie węże, na jaką odległość od tej pompy i jakie będzie to ciśnienie. Z tego, co tu widzę, Gardena podaje, że przy takim standardowym wężu 1/2 cala, maksimum 50 metrów. Podłączymy sobie dzisiaj do zbiornika z wodą i zobaczymy, jakie będzie ciśnienie, czy rzeczywiście będzie wystarczające do natryskiwania. W celu sprawdzenia zamontowałem sobie taką deszczownicę najzwyklejszą na końcu węża i zmontowałem dwa węże po 20 metrów. A jeśli to zadziała, to jeszcze później dołożymy sobie jeden wąż 15 metrów. Ale na razie sprawdźmy 2 razy po 20, czyli 40 metrów. W tym celu nalałem sobie tutaj do zbiorniczka trochę wody. Zanurzyłem pompę, nie całą, ale to wystarczy. Jest podłączona do zasilania i za chwileczkę ją sobie tutaj włączymy. A do tego celu wystarczy przekręcić ten zaworek i woda zacznie lecieć. Pompa powinna się włączyć. Dokładnie tak jest, słychać teraz. Pójdziemy teraz na koniec węża, zobaczymy, czy jest wystarczające ciśnienie do napędzenia natryskiwacza. Nie wiem, czy to dokładnie widać, ale deszczownica pracuje. Strumień wody jest dosyć wysoki, nie jest źle. Za chwileczkę sobie odłączymy ten natrysk i podłączymy jakiś pistolet. O. Strumień, jak widać, jest naprawdę mocny, ciśnienie jest wystarczające. Woda leci na kilka, może nawet kilkanaście metrów. Ok, zamontowałem teraz jeszcze jednego węża, tym razem 15 metrów, czyli w sumie tamte mają razem 40, ten 15, więc 55 metrów. Zobaczymy, czy to pociągnie. No, teraz przy 55 metrach zupełnie nieźle to działa. W zasadzie to ja nie widzę żadnej różnicy. Czy było 40, czy 55, to jest podobnie. Teraz akurat troszeczkę powietrza było w wężach, dlatego tak zaszumiało, ale strumień jak najbardziej jest ok. Jeszcze sobie zobaczymy na ten ręczny natryskiwacz. No i teraz mamy 55 metrów węża.
Nadal strumień jest bardzo długi, ciśnienie jest duże, ale ten strumień jest jednak troszeczkę krótszy niż przy 40 metrach, ale podlewać się da. Tutaj nie ma nic do zarzucenia przy takiej odległości, przy takiej długości węża. Pomyślałem, że przetestujemy jeszcze jedną rzecz. Producent podaje, że ta pompa nadaje się do napędzenia tylko jednego natryskiwacza. Ja teraz podłączyłem dwa. Każdy natryskiwacz napędzany jest wodą z węża 20-metrowego, a na końcu jest rozdzielacz. To są węże półcalowe, standardowe. Rozdzielacz, który jest podłączony do węża 15 metrów i do pompy. No ciekawe, czy to ruszy. No i z tego co widzę, to bez problemu. Bez problemu ta pompa napędza dwa natryskiwacze przy bardzo długich wężach. Czyli tak naprawdę do każdego natryskiwacza idzie po 20 metrów i główny wąż 15 metrów. Rewelacja. Cóż mogę powiedzieć? Pompa generuje naprawdę duże ciśnienie. Można podłączyć długie węże. Tutaj używaliśmy 55 metrów węża do jednego natryskiwacza. Dwa natryskiwacze tak naprawdę po 20 i 15, czyli 35 metrów do dwóch natryskiwaczy, czyli do każdego z osobna. 35 do jednego, 35 do drugiego. Bez problemu pompa to napędziła. Pomimo że producent podaje, że nadaje się tylko do jednego natryskiwacza. Z mojej strony to już wszystko. Jeśli podobał Wam się ten test, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, w którym jeszcze są jakieś inne ciekawostki, które może Wam się spodobają. Dzięki wielkie za uwagę, pozdrawiam.